Hej, z w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gram sobie w Uncharted. Jest to któryś tam odcinek, nie mam pojęcia który, bo nagrywam. Ogólnie, wiecie, nagrałem już łącznie tak około 10 odcinków mniej więcej, a nagrałem to wszystko w 2 dni, więc wiecie, nagrywam na zapas ogólnie, znaczy na zapas, no po prostu chcę ponagrywać, a wiem, że lepiej na zapas ponagrywać niż, wiecie, niż później się męczyć, że się na przykład nie nagrało, co nie? Tak samo jak to było z Brawl Starsem, dobra.
Na widelcu.
Hej! Ani drgnij!
Spokojnie, Eddie. Wyjmuję mapę, jak prosiłeś. Powiedziałem, czekaj.
Robię to.
No dawaj ją!
Zaraz, miałem się nie ruszać. Chyba będziesz musiał tu podejść.
A, tajkanu!
Okej. Czemu? Aha, to była woda. Bo był tutaj klej jeszcze. O nie, teraz nie lubię tego momentu.
Dawaj, dawaj! Widzę go!
Strasznie. Nie lubię tego 8. rozdziału, czy jak to nazwać.
O cholera jasna!
Mam nadzieję, że coś mi dobrze słychać.
Czy oni się kiedyś poddadzą?
Dobra. Trochę powie. Gdzie jest Elena? Tam jest, okej. Okej. Tam jest jeszcze gościu. Aha. Aha, bo to jest jeszcze... Dobra, może kilku, ja się bawię. Widziałem tutaj jeden gościu, a tu kilku, ja się bawię i wiesz.
Idzie do tego przywyknąć?
Aha, dobra. Aha, nic nie zrobiłem tym. Przecież on to była beczka, to dlaczego on nie zginął teraz w tym momencie? To o co tutaj jest, dobra, nieważne. To rzuciłem mu granata. Mam nadzieję, że trafiłem.
Okej.
Czemu ja miałem tylko... Jakby nie rozumiem, czemu ja wziąłem tego akacza? Czemu ja go wziąłem zamiast wziąć amunicję?
To jasny szlak.
Dobra, czyli nie wiem, czy ja go nie miałem, czy co? Tam strzał jeden. Gdzie jest strzał drugi? Co strzał? Kurde, to strzał w głowę już. O nie. Aha. Super. I co, i od nowa to teraz? Nie, chwila.
Trafiłem? Okej, trafiłem. To jest jeszcze gościu.
Okej.
Dobra, nieważne.
Szlak!
Wait. To... Aha, to Elena jeszcze strzela, dobra, dobra. Teraz gdzie? Aha, ale no to teraz tam jest. Dobra. Mam ochotę w to teraz strzelić, nie? Nic się nie stało, szkoda. Szkoda, że sobie krzywdy nie zrobiła. Nie, szkoda, że jej krzywdy nie zrobiłem. Dobra. Nie, nie, nie.
Rozwalić go! Okej.
Nie, on jest za daleko.
No świetnie.
Ten granat jest tutaj. To jest w ogóle fajne, że wiecie, macie taką mini ściankę. I tak mi się wydaje przynajmniej, że w prawdziwym życiu jednak ten granat by to jakkolwiek rozwalił, albo cokolwiek zrobił tak komuś, a wiecie, a że on... Dobra, tam przerzucimy, trafię. Nie trafiłem oczywiście. Dobra, idziemy dalej.
Jest tam!
No Jezu, ile was tutaj. Dobra. I czemu ja mam tylko niby jedną broń? Nie rozumiem. Dobra. Dobra, ten jest pokonany. Dobra.
Okej.
To już wszyscy? Mam taką nadzieję, że jakkolwiek... Dobra, wolę w to No. Sorry. Bo gdyby ktoś teraz, wiecie, ktoś mi wyszedł, ja nie wiem, czy mnie słychać, co nie jest najgorsze, bo ja mam głowę takiego po prostu, ale... Nieważne. Ale mam nadzieję, że mnie słychać jakkolwiek.
Okej.
Ponieważ ona mogłaby tego otworzyć, nie? Jakby... Ona jak zwykle stoi i nic nie robi.
O, teraz może być git, teraz dałem mikrofon jeszcze bliżej. Ja wiem, że ja co chwilę go daję bliżej, niby bliżej, ale i tak jest dalej, ale... O, i tego momentu właśnie lubię.
Popełniłem duży błąd.
<laughs> Co ty powiesz? Powinnam skręcić przed mostem.
<laughs> Bardzo śmieszne.
O, chodź tu, pokażę ci coś.
Wciąż działa?
Aha. Obejrzyj. Dobra, widzisz ten budynek w porcie? To właśnie tam rozładowywano wszystkie statki kolonistów. Jeżeli skarb Eldorado trafił na wyspę, to musiał się tam znaleźć.
Momencik, co to było?
Co?
Przewiń.
Okej.
Czekaj, stop.
Aha.
Tutaj. Tym stąd zwiejemy. Chodź.
Jak to zwiejemy? Poddajesz się?
A ty co, nie zauważyłaś, że ich jest więcej?
Ale dobrze nam idzie.
Elena, błagam, nie chcę mieć cię później na sumieniu, więc chodźmy.
Proszę cię, jak chcesz, to się poddaj, ale nie rób ze mnie wymówki.
Tak, chodzi o mnie, okej? Poddaję się. Idziesz ze mną czy nie?
Czyli co? Po prostu zapomnisz o skarbie i o Drake'u też?
Do diabła, nie warto za to ginąć.
Okej. Dobra. Słuchaj, tak czy siak musimy wrócić do portu. Nie przejmuj się tak. No, jeszcze się pokłócimy. Będzie super.
Czekaj. Tym razem ja prowadzę.
Okej.
Dobra, no i... Ogólnie nie lubię tego momentu, ponieważ... Trzymaj X lub... A, R1, dobra.
Nie rozumiem. Cała kolonia od tak wyparowała?
Mamy towarzystwo! Chłop, celuj w beczkę!
To ja myślę, aha, bo ja myślę, że strzelać, to jest super. No oczywiście teraz zginął. No i co, i teraz muszę HP ładować, bo oczywiście... No potrafię grać w tą grę, nie?
Nie!
Dobra. O, ich też można było zabić. O, dobra. Jeszcze mamy tutaj.
Musisz nas osłaniać!
Dobra, próbuję tutaj wszystkie wybić, żeby zaraz... Wiecie, żeby oni zaraz nie strzelili. Tutaj jeszcze.
Gdzie? Tutaj.
Kończyć go!
Dobra. HP sobie ładujemy. Tak będziemy myśleli, to możemy... Kurde, możemy być trochę głośniej. Dobra, wybuchłem go. Tutaj. Tutaj. Muszę podjechać. Kurde, nie. Dobra, tutaj. Bombeczkę, bombeczkę. Gdzie teraz? Ej, tu... Gdzie ja dojechałem? Tutaj? Nie. Tutaj teraz? Dobra. Okej. Ktoś jeszcze nie? Gdzie? Tutaj. Dobra. Bombeczkę teraz trzeba strzelić. To jest takie za długie, właśnie tego nie lubię, bo to jest...
Trzymaj się!
No to wyskoczyłeś w tym momencie?
Tutaj jest!
Ta, teraz musimy znaleźć wejście.
Co ci jest? Tu masz bramę, która jest zamknięta.
Wiesz, czytałam kiedyś historię o przeklętym skarbie Inków. Nie sądzisz, że ten...
Chyba nie wierzysz w takie bzdury.
Czemu tak wolno jedzie? Ja tak nie lubię wolno jechać.
Tak tylko mówię. Coś złego się tu wydarzyło. Kolonie nie znikają od tak.
<laughs> Jasne.
Jak to wyjaśnisz?
Nie tutaj? A gdzie? Bo oni tutaj gadali.
O.
Dzięki.
Aha, już gram.
Możemy się tam dostać po linie.
Chodźmy tam.
Zostanę tutaj i popilnuję skutera.
Po linie?
Poszukaj przejścia do wieży.
Ale w jaki sposób do wieży? Dobra, wybuchłem to, ale on dalej żyje. Okej. Amunicja. Więcej amunicji. O kurde, więcej amunicji. Dobra, trzeba to się schować. Przeładować sobie.
Świetnie.
Okej. Kurde, te granaty, ich jest za dużo.
Zatrzymać go!
Co ja teraz mam zrobić? Bo oni tutaj teraz... Dobra, tego chociaż.
Widzę go! Jesteś trupem!
Okej.
Właśnie.
Dobra, rzucił. Dobra.
Okej.
5 amunicji, nie jest tak najlepiej, co nie? Dobra. Amunicja. Więcej amunicji. Jeszcze więcej. Jeszcze troszeczkę. Dobra, gdzie? Co? Aha, tutaj.
Już po tobie, Andrzej! Teraz!
Dobra. Nie, co ty robisz?
Tam jest! Jesteś w pułapce!
Dobra, teraz jakkolwiek się... Teraz jakkolwiek chyba się uchroniłem, czy nie? W sensie... Dobra. Tam widzę, idzie kolejny. Dobra, taka animacja brutalna jest. Ona jest spoko, bo chwila i już go nie ma, co nie?
A! Nie dorwę go!
Tak, tak i tak. O. Dobra. No nie, no ile was tutaj?
Zdjąć go! Skończyć go! Zdechnie!
Dobra. Chowaj się. Teraz tak. Tutaj jest jakiś wieśio. W ogóle oni są dość śmiesznie zrobieni, nie? Dobra.
Zapłacisz za to, Drake!
Dobra, tutaj jeszcze gdzieś. Dobra. Nie, Więcej amunicji coś? O, jest znajdźka kolejna, dobra, spoko. Teraz tak. Muszę zacząć strzelać z tego. Bo tutaj są różne amunicje i tak dalej, i tak dalej, więc... Dobra, tutaj schody do góry w każdym razie. I idziemy i teraz... Nie, nie spadaj. Dobra, i teraz...
Tam jest!
Parkour tylko.
Mam cię, Bule.
Dobra. Teraz... Gdzie? O, tu jest lina, dobra, spoko. Dobra, okno. I teraz co, bo nie widzę, halo. Dobra. O, Elena jest.
Tutaj!